Mogę stąd zadzwonić?
A dzwoń se pan.
Dobra, Niuniuś. Nic nie mów. Jest jak jest, inaczej nie będzie.
Komenda? Chciałem mówić z porucznikiem Kozłowskim. A to pan, panie poruczniku. A skąd pan mnie poznał? Po głosie? Co się ze mną dzieje? Nic. Pracuję nad sobą tak, jak mi pan porucznik radził. Tak. Panie poruczniku, zgłaszam interwencję. W moim domu jacyś obcy ludzie sobie urządzili pijaństwo. Spać mi nie dają. Niech pan przyśle jakiś patrol. Adres pan zna przecież. To życzę panu przyjemnego dyżuru. Buźka.
Pięknie.
Dawaj. Rąbniemy se jeszcze po kielichu, ja tu mam.